dwudziestego siódmego maja, w Dniu Samorządu Terytorialnego, odbędzie się uroczysta gala wręczenia medali Zasłużony dla Powiatu Pruszkowskiego. Do trzydziestego pierwszego marca będą przyjmowane zgłoszenia kandydatów do tego prestiżowego wyróżnienia.
Zarząd Powiatu Pruszkowskiego zaproponował Radzie podjęcie uchwały przyznającej taki medal ze względu na to, że istnieje olbrzymia grupa ludzi, grupa ludzi, która współpracuje z nami od lat. Czasami nie dostrzegamy ich zasług, czasami nie, nie jesteśmy w stanie wynagrodzić ich w sposób należyty. Stąd organizacje pozarządowe, osoby fizyczne i prywatne, które działają na naszym terenie i współpracują z powiatem i przez lata zasłużyły na takie wynagrodzenie, na taki medal, mogą ubiegać się o ten medal tym razem.
Kto może zgłosić kandydata?
Właściwie kandydata mogą zgłosić wszyscy mieszkańcy, to znaczy grupa stu mieszkańców może zebrać podpisy i zgłosić takiego kandydata. Organizacje pozarządowe działające na terenie powiatu pruszkowskiego i mające rejestrację na terenie powiatu pruszkowskiego, siedmiu radnych oraz starosta powiatu pruszkowskiego.
Nagroda przyznawana jest w następujących kategoriach: Przyjaciel Powiatu Pruszkowskiego, działalność społeczna, bezpieczeństwo, kultura, sport, oświata i edukacja, ekologia, zdrowie oraz młody talent.
Myślimy, że jest to coraz bardziej popularne w środowisku naszego powiatu. Wynagrodzenie, nagroda, medal i myślę, że tym razem również będziemy się starali, aby jak największą grupę uhonorować takich osób, które rzeczywiście zasłużyły na tę nagrodę, na ten medal i rzeczywiście współpracowały z nami przez ostatnie dziesięć lat.
Czy ktoś sam siebie może zgłosić?
Niestety nie. Niestety nie, chociaż jest wielu takich chętnych.
Szczegółowe informacje na ten temat oraz wzory dokumentów dostępne są na stronie Powiatu Pruszkowskiego.